Działa. Witam Państwa na dziewiętnastej nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej, dwudziestej dziewiątej Rady Miejskiej w Ulanowie. Proszę radnych o stwierdzenie kworum. Stwierdzam kworum. Zanim przejdziemy, przedstawię Państwu porządek obrad sesji. Chciałbym bardzo serdecznie przywitać pana burmistrza Stanisława Garbacza. Witam panią Magdalenę Hasiak, panią sekretarz, wiceprzewodniczącą Rady Powiatu. Witam pana skarbnika Tomasza Siorka, wice... witam panią Annę Kosior, witam Konior, znaczy się, witam swoją zastępczynią panią Barbarę Wójcik. Witam Was, koleżanki, kolegów radnych. Przedstawię Państwu porządek obrad dzisiejszej sesji. Punkt pierwszy. Otwarcie obrad sesji. Punkt drugi. Przedyskutowanie projektu podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na podwyższenie kapitału zakładowego spółki Zakład Usług Komunalnych Spółka z o o w Ulanowie i objęcia nowych udziałów przez gminę Ulanów. Punkt trzeci. Przedyskutowanie projektu podjęcia uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy i miasta na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Punkt czwarty. Zamknięcie obrad sesji. Proszę o stwierdzenie kworum. Stwierdzam kworum. Kto z Państwa za, jest za przyjęciem porządku obrad dzisiejszej sesji? Proszę głosowanie. trzynastu radnych za, zero przeciw, zero się wstrzymujących, przy dwóch radnych nieobecnych. Dziękuję. Przechodzimy do punktu drugiego. Przedyskutowanie projektu podjęcia uchwały, uchwały w sprawie wyrażenia zgody na podwyższenie kapitału zakładowego spółki Zakład Usług Komunalnych Spółka z o o w Ulanowie i objęcia nowych udziałów przez gminę Ulanów. Tu proszę pana skarbnika Tomasza Siorka.
Na dzisiejszej sesji mamy propozycję podjęcia uchwały o podwyższeniu kapitału zakładowego spółki Zakład Usług Komunalnych w Ulanowie. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na podwyższenie kapitału zakładowego spółki Zakład Usług Komunalnych w Ulanowie z kwoty dwadzieścia osiem milionów pięćset szesnaście tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt cztery złote dziewięćdziesiąt pięć groszy do kwoty trzydzieści milionów trzysta osiemdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt cztery złote trzydzieści pięć groszy. Punkt drugi. Gmina Miasto Ulanów obejmuje nowe udziały łącznie w kwocie trzydziestu milionów osiemset, trzydziestu milionów trzystu osiemdziesięciu sześciu tysięcy dziewięciuset siedemdziesięciu czterech złotych trzydziestu pięciu groszy. Pokrycie udziałów nastąpi wkładem niepieniężnym w wysokości podpunkt A dziewięćset osiemdziesiąt sześć tysięcy dwieście trzydzieści dwa złote osiemdziesiąt jeden groszy oraz podpunkt B kwota osiemset osiemdziesiąt trzy tysiące osiemset czterdzieści sześć złotych pięćdziesiąt dziewięć groszy. Jest to rozbicie na dwie kwoty, ponieważ były to dwie różne inwestycje. Paragraf drugi. Traci moc uchwała Rady Miejskiej w Ulanowie numer czternaście przez sto przez dwa tysiące dwadzieścia z trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie wyrażenia zgody na obniżenie kapitału zakładowego Zakładu Usług Komunalnych Spółka z o o w Ulanowie poprzez umorzenie udziałów. Uchwała numer dwadzieścia dwa przez sto sześćdziesiąt przez dwa tysiące dwadzieścia jeden z dnia dwudziestego szóstego lutego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego w sprawie wyrażenia zgody na podwyższenie kapitału zakładowego spółki Zakład Usług Komunalnych Spółka z o o w Ulanowie i objęcia nowych udziałów przez Gminę Miasto Ulanów. I uchwała numer dwadzieścia siedem przez dwieście trzy przez dwa tysiące dwadzieścia jeden z dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie wyrażenia zgody na podwyższenie kapitału zakładowego spółki Zakład Usług Komunalnych w Ulanowie i objęcia nowych udziałów poprzez Gminę i Miasto Ulanów. Teraz może przeczytam objaśnienie dotyczące tej uchwały, bo się troszeczkę zawiła jest. W przedstawionym Państwu projekcie uchwały Rada wyraża zgodę na podwyższenie kapitału zakładowego kapitału Zakładu Usług Komunalnych Spółka z o o w Ulanowie o kwo-, łączną kwotę milion osiemset siedemdziesiąt tysięcy siedemdziesiąt dziewięć złotych czterdzieści groszy w rozbiciu na dwa etapy. Pierwszy z nich, czyli podwyższenie kapitału o kwotę dziewięćset osiemdziesiąt sześć tysięcy dwieście trzydzieści dwa złote osiemdziesiąt jeden groszy jest, już się fizycznie odbyło, ponieważ udziały te zostały pokryte aportem w postaci przekazanej Zakładowi Usług Komunalnych sieci wodociągowo-kanalizacyjnej wymienionej w tabeli, który jest załącznikiem do niniejszej, niniejszej uchwały. Jednak czynność ta nie została z powodów proceduralnych zarejestrowana w Krajowym Rejestrze Sądowym. Do końca bieżącego roku musimy dokonać kolejnego zwiększenia, a mianowicie o kwotę osiemset osiemdziesiąt trzy tysiące osiemset czterdzieści sześć złotych pięćdziesiąt dziewięć groszy. Pokrycie udziałów nastąpi również w formie aportu, czyli wkładu niepieniężne-, niepieniężnego w postaci zmodernizowane-, zmodernizowanego ujęcia wody. Dlatego też została podjęta decyzja, aby zmiany te łącznie zarejestrować w K R S, czyli dokonać podwyższenia kapitału zakładowego z kwoty dwadzieścia osiem milionów pięćset szesnaście tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt cztery złote dziewięćdziesiąt pięć groszy do kwoty trzydziestu milionów trzystu osiemdziesięciu sześciu tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt cztery złote trzydzieści pięć groszy.
W paragrafie dwa wskazane są uchwały, które tracą moc, a to z uwagi na fakt, iż wcześniej zostały podjęte dwie uchwały o podwyższeniu kapitału zakładowego spółki, wskazując pojedyncze kwoty, a także o obniżeniu kapitału, który też nie zaistniał w K R S. Po podjęciu tej uchwały zostanie złożony jeden wniosek do K R S o podwyższenie kapitału spółki do kwoty trzydziestu milionów trzystu osiemdziesięciu sześciu tysięcy dziewięćset siedemdziesięciu czterech złotych trzydziestu pięciu groszy, a po jego zarejestrowaniu wniosek o obniżenie kapitału o kwotę czternastu milionów, tak aby stan prawny rejestrowy odzwierciedlał stan faktyczny spółki. Wartość końcowa kapitału będzie wynosiła szesnaście milionów trzysta osiemdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt cztery złote trzydzieści pięć groszy. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa ma pytania odnośnie tej uchwały? To proszę bardzo. Nie widzę. Rozumiem, że wszystko jasne. Proszę o stwierdzenie kworum. Stwierdzam kworum. Odczytuję uchwałę. Uchwała numer dwadzieścia dziewięć łamane na dwa tysiące osiem, łamane na dwieście osiemnaście na dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Miejskiej w Ulanowie z dnia czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie wyrażenia zgody na podwyższenie kapitału zakładowego spółki Zakład Usług Komunalnych Spółka z o o w Ulanowie i objęcia nowych udziałów przez gminę Ulanów. Uchwała wcho-, wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi gminy miasta Ulanów. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa jest za przyjęciem tej uchwały? Proszę o głosowanie. Jest już. trzynastu radnych za przyjęciem uchwały, zero przeciw, zero się wstrzymujących, przy dwóch radnych nieobecnych. Dziękuję. Przechodzimy do punktu następnego. Przedyskutowanie projektu i podjęcie uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy i miasta na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. I tu proszę sekretarza skarbnika pana Tomasza Siorka.
Na dzisiejszej sesji, sesji również mamy propozycję zmian w budżecie. W paragrafie pierwszym chcemy zwiększyć dochody budżetowe. Są, jest to dofinansowanie do przebudowy, przebudowy drogi gminnej na działce tysiąc sto jedenaście przez jeden w Mielinach z Nadleśnictwa Rudnik. Jest to kwota czterdziestu tysięcy złotych i będzie to w dziale sześćset, rozdział sześćset szesnaście i paragraf sześćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt. Państwo mieli podany paragraf dwadzieścia cztery sześćdziesiąt, ale to jest zadanie inwestycyjne, nie jak początkowo sądziłem remontowe, dlatego też taki paragraf będzie. I po stronie wydatków dział sześćset szesnaście, sześćdziesiąt pięćdziesiąt paragraf, również te czterdzieści tysięcy złotych. W paragrafie, w paragrafie drugim natomiast mamy propozycję zmniejszenia deficytu o trzy miliony dziewięćset tysięcy złotych.
e, oraz e, przeniesienia wydatków e, z działu zero dziesięć dziesięć paragraf sześćdziesiąt pięćdziesiąt inwestycyjny dwadzieścia tysięcy na, e, na dział sport i tutaj na materiały dwa tysiące, na dział czterysta dwadzieścia sześć trzy tysiące, dział usługowy cztery trzysta dwa tysiące i sześćdziesiąt sześćdziesiąt dział zakupów inwestycyjnych trzynaście tysięcy złotych. Natomiast zmniejszamy wydatki o, o wspomnianą kwotę deficytu w dziale zero dziesięć zero dziesięć zero osiem paragraf sześćdziesiąt pięćdziesiąt. To były zaplanowane wydatki w kwocie dwa miliony sześćdziesiąt osiem tysięcy czterysta dwadzieścia siedem złotych trzydzieści osiem groszy na zielono-niebieską infrastrukturę. To była zbiorniki retencyjne na terenie gminy Ulanów. Niestety ten projekt nie przeszedł i te wydatki zostają niewykonane. Jak również w dziale sześćset szesnaście sześćdziesiąt pięćdziesiąt. Tutaj pozyskaliśmy sporo środków, dlatego nasz wkład własny się znacząco zmniejszał przy realizacji inwestycji drogowych, dlatego tutaj zmniejszamy deficyt o kwotę miliona trzystu trzydziestu jeden tysięcy złotych pięciuset siedemdziesięciu dwóch groszy, siedemdziesięciu dwóch złotych sześćdziesięciu dwóch groszy oraz w dziale siedemset pięćdziesiąt dwadzieścia trzy to jest administracja, w dziale inwestycyjnym sześćdziesiąt pięćdziesiąt pięćset tysięcy złotych. Tutaj też nie zrealizowaliśmy zakładanych inwestycji, stąd to zmniejszenie. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania odnośnie zmian dotyczących w budżecie? Proszę bardzo.
To jest paragraf czterysta dwadzieścia sześć, brakuje nam na światło. W paragrafach zakupowych i usługowych jesteśmy na granicy wykonania, więc chcę się zabezpieczyć do końca roku, aby po prostu nie zabrakło tam środków, bo nie mamy z czego przenieść między, tutaj akurat między paragrafami.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś z Państwa? Nie widzę. Proszę o stwierdzenie kworum. Stwierdzam kworum. Odczytuję uchwałę. Uchwała numer dwadzieścia dziewięć łamane na dwieście dziewiętnaście na dwa tysiące dwudziesty pierwszy Rady Miejskiej w Ulanowie z dnia czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy miasta na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi gminy i miasta Ulanów. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto jest z Państwa za uchwałą odnośnie zmian w budżecie? Proszę o głosowanie.
trzynastu radnych głosowało za, zero przeciw, zero się wstrzymujących, przy dwóch radnych nieobecnych. Dziękuję. Zamykam dwudziestą dziewiątą nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Ulanowie. Dziękuję za Państwu za przybycie, wzięcie udziału.